W Tibii każdy krok może prowadzić do chaosu, ale czasem wystarczy jeden błysk myśli, żeby odnaleźć drogę, której wcześniej nie widziałeś. Wątek 1. Wejście na Spike.
No to zaczynamy. Wszyscy na miejscu. Ringi mamy. Idzie.
Gdy tylko wbiłem 29 poziom, od razu kupiłem runy Thunderstorm.
Dużo miejsca do latania.
Zamierzałem przetestować je na Spike w Kazordoon. Rozdałem party, ustawiłem hotkeje i ruszyłem w drogę. To ekspowisko ma ogrom przestrzeni, więc liczyłem, że będzie się tu ekspić naprawdę przyjemnie.
Free go zmienić.
Będziesz miał chwilę, to wlej wody tu.
Na początku było trochę chaosu. Prawa strona spawnu okazała się zajęta. Poszedłem więc w lewo, ale szybko zauważyłem, że nie mam czym bić zombie. Musiałem przebudować hotkeje.
Monk nie może? A 2-8. Chamie, ty mały. Nieskrobany.
Po chwili dostrzegłem kolejną rzecz. Jedna z postaci nie atakowała potworów.
Co nie bije? O co tu chodzi? Czemu nie ma? Mhm. Bił 2-8? 2-7. Jaka to jest kmina.
Przez to nie działał shared. Wątek 2. Nauka ruchu pięcioma postaciami. Postacie momentami rozbiegały się w różne strony.
Gdzie jest ten palek? A, pogubili mi się. Ty, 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 clear, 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 action.
A ja cały czas monitorowałem party list. Czy ktoś traci HP, kto traci manę, kto wymaga leczenia.
Jagoda, ty sobie nie zdajesz sprawy, nie? Jaka to jest jazda. Palek nie ma potów.
Jeśli któraś z postaci znikała z ekranu, musiałem dochodzić do teamu ręcznie. A pamiętaj, gram pięcioma postaciami jednocześnie. To znaczy, że każdy ruch wymagał przemyślenia. Czy odbić się od ściany, czy od potwora, czy poruszyć tylko Knightem na numerycznej klawiaturze, żeby nie ruszyć całym teamem. Zobaczcie sami, jak próbowałem ustawić całą drużynę, żeby wejść na górę.
Idę, zrobię refila. Dzisiaj fajnie, bo już 30 levele są, więc jest Awa. I do tego spajka jeszcze raz zobaczyć. Zrobię tak, że wszystkie chary biją z Awa. Po prostu jest tu gdzieś kasa na jakimś harze. Już się skończyły coiny. Te ringi by się przydały.
Szybki refill i wróciłem z powrotem. Wątek 3. Problemy techniczne i nowe rozwiązania.
Party muszę dać.
Zapomniałem rozdać party. Musiałem wrócić do PZ i przelogować Knighta, żeby zgubić krzyże i móc dać całej drużynie Sherda. Zagrożenie mogło nadejść z każdej strony, ale im dłużej tam grałem, tym bardziej zaczynało mi się to podobać. To było coś świeżego, wymagającego, jakbym grał w Tibie pierwszy raz w życiu. Nie wspominałem wam jeszcze o jednej rzeczy. Ustawiłem hotkeje tak, że kiedy Knight używa Exeta Res, druid automatycznie wciska w samym momencie Exura Sio i leczy Knighta. Problem był taki, że druid zużywał przez to tonę mikstur. Żeby tego uniknąć, dodałem mu osobny hotkey pod Shift plus F9. Dzięki temu Swords i Palek nie marnowali mikstur bez potrzeby. Po przetestowaniu wszystkiego ruszyłem dalej. Niestety postacie rozbiegały się w dziwny sposób. Nie potrafiłem jeszcze idealnie nad nimi panować, ale z każdą minutą radziłem sobie lepiej. Wątek 4. Pierwsze kryzysy i usprawnienia walki. Druid nagle zruszował. Monk został z tyłu. Na sekundę wybuchła panika. Nie wiedziałem, co zrobić. Wpadłem wtedy na pomysł. Wbiegnę w resp, a ściana mnie zatrzyma i ustabilizuje drużynę. Dodatkowo, kiedy użyłem hotkeya ze stealth ringiem, paladyn go nie założył i padł.
Zdecydowałem wtedy, że muszę założyć stealth ringi na wszystkich i wrócić w spokojne miejsce. Tam przeanalizowałem sytuację i zmieniłem sposób rzucania ran. Od teraz Thunderstormy nie bił siebie, tylko były rzucane bezpośrednio w potwory. To był strzał w dziesiątkę. Dużo skuteczniejsze i dużo bezpieczniejsze rozwiązanie. Pierwszy raz grałem w taki sposób i naprawdę nie wiedziałem, jak powinien wyglądać idealny gameplay. Ta zmiana odmieniła wszystko. Rozgrywka stała się płynniejsza i o wiele przyjemniejsza. Wątek 5. Spokojny etap. Aż do pewnej chwili. Nadszedł w końcu moment, kiedy refill poszedł perfekcyjnie. Zero paniki, zero ucieczek, zero niepotrzebnej adrenaliny. Po prostu czysta, spokojna gra. Wszystko działało tak, jak powinno. Każda postać słuchała komend, a cała drużyna działała jak dobrze naoliwiona maszyna. Aż nagle druid padł, zupełnie niespodziewanie.
Patrz, jakieś.
I wtedy, całkowicie przypadkiem, wpadłem na genialny pomysł. Pomysł, który odmienił rozgrywkę jeszcze bardziej niż wszystkie wcześniejsze zmiany razem wzięte. Zadzwoniłem do znajomego, żeby się tym pochwalić.
Muszę się pochwalić.
No, no, chwal się.
Biję Spike'a i mówię, a jak tu bić tego Spike'a zajeb... Co wymyśliłem? Cztery hary latają na steel ringu, a Ekiem latam. Eka moby widzą i wszyscy podbiegają do Eka.
Aha, no spoko, no tak, bo target łapią pierwszy na niego.
Ta, i człowieku pięcioma harami z Awa wale.
A co, Monka też zrobiłeś?
No ta. Wiesz, jaka to jest jazda. No ci powiem, delay tak zostaje, nie? Ale ja jak wymyśliłem teraz z tym ringiem. Wszystko do Knighta idzie, człowieku, taki lajcik jest, ja.
A, no tak, wszystkie mają stealth ringi, tak?
Ta.
Też. A no i dobrze.
Bo mówię ci, tu biegało, tu, i z druidem sobie siocham. Jak wcisnę na przykład F2, to mi ten Knight exetewali, a druid mi siocha, nie? To jest taka rozkmina.
Ostro. Dobra, baw się.
A podczas rozmowy wydarzyło się jeszcze kilka naprawdę szalonych momentów. Zobaczcie sami.
Padam! Nie ten hotkey wcisnąłem.
No. Którego masz Linuxa?
Co?
Ubuntu, Lubuntu, co ty tam masz rzucone?
Lubuntu. Lubuntu. Poty mi się skończyły. Wziąłem dwa kapotów Centurę na tego. Człowieku, jaki to jest game changer. Ja chory siedzę. Bo mówię, to tak człowieku mozolnie idzie, załadowałem paca. 13 dni, 30 levele mam.
Ale też nie ekspię godzinę dziennie. Myślałem, że w miesiącu wbiję chociaż, nie? Ekspres 2 jest.
No jest, no dlatego mówię, że potrzebuję Linuxa, bo chwilował.
Czemu mi to nie bije? Wszystkie chary mi chciały się wylogować. Ja p***ole pada! Jaka to jest człowieku rozkmina. Czemu on nie ma leczenia? 4, 4, 8, 5, 6, 7, 8. Dobra. Po dwa ringi biorę. Raz. Dwa.
Dobra, elo.
Dobra, no siema. Idę akurat się ekspić.
Wątek 6. Stan drużyny i zakończenie dnia. Monk miał 32 poziom, druid 33, paladin 33, sorcerer 34, a knight 33. Po dłuższej walce wbiłem 35 poziom i wylogowałem się, żeby chwilę odpocząć. Wątek 7. Zapowiedź i pytanie do widza. Cały czas zastanawiałem się, jakie ekspowisko byłoby idealne do takiego stylu gry. Takie, gdzie mógłbym zostawić wszystkie postacie w jednym miejscu, a tylko knightem biegać i lurować potwory. A teraz pytanie do ciebie. A ty? Gdzie byś poszedł? Czy myślisz, że sam dałbyś radę grać w taki sposób?